Stronę. Prawo chyba za bardzo.
Czekajcie, tylko koszulę ubiorę. Ty łzy, czerwone korale, czerwone niczym wino, czerwone typem winie, czerwone niczym te. Słyszałeś o whisky, które jest bimbrowe?
Cycki, dupa, sperma, cipa, od tyłu, ruchanie, ry, u, chy, a.
Nie słyszałem, ktoś cię oszukuje.
Saju ci życzę 23 zł i 80 groszy.
Wylatuję z PPL-a za to. Content się skończył. Będziesz matchmaker grał na streamie.
Kurwa, ale oje ruby. Ale mi bęben wyjebało. Pierdola już te kebaby u Turasa.
No jak? Przecież szczupły jestem.
Supont jest?
Co ty? Co się dzieje?
Filofan 1 4 zł i 60 groszy.
Ja pierdolę, jak mi bęben wyjebało! O kurwa! No!
Co? To ty?
No a kto?
Nie poznałem cię w tej marynarce.
Boś robiłem na jubilera napad i się odpierdoliłem. Witaj.
<laughs> Witaj, witaj.
Cześć.
Cześć.
No, powiem ci tak. Jest humorek, jest zabawa. Są pieniążki, są cipeczki. Słucham.
Halo?
Z kim mam przyjemność?
Halo?
No kto mówi?
Pan Grande?
Nie, syn księdza. Syn księdza, słucham.
A, dzień dobry, pan Grande.
Nie. Dlaczego?
Jak to nie?
No kto mówi?
No.
A, mam tam zobaczyć na telefonie.
Póki co jest czas. No, no.
No i czekaj chwilę.
Jebać, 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 nic się nie bać. Co? Ja nie gadam. Co? Ja nie gadam, co? Ja nie będę gadać dzisiaj nic, ja nie gadam, co? Co się dzieje? Ja nie gadam. Nie chcę gadać dzisiaj nic, aj. Nic nie chcę gadać, nie chcę mówić, nie chcę nic nie robić. Chcę siedzieć, grać w gry. Ja ty kurwa, jobala, jobala, jobala. A ty kurwa, jobana, kurwa.
Uj.
O, nie, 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 nie.
Dzwoń po karetkę.
Nie, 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 nie.
Po karetkę.
Porwała mnie! Porwała mnie, kurwa!
Oj!
Stój, babo!
Już na pewno.
Mam, wyskoczyłem. To był, musiałem nazwać tak ją.
Dobra, po taksówkę dzwonię.
Wszyscy mówią, że
No słuchaj, no
Słucham, słucham, bo tam panowie...
pieczywa nasionka.
zżygasz się, to się zżygasz, no.
Ciszej! Ciszej panowie, bo
Oj, tam panowie krzyczą.
Przepraszam. No cichutko mówimy.
pana nie słyszę nawet.
Mówię, że ubezpieczony jestem.
Chodź tu na bok.
A, ubezpieczenie.
Jacy wrażliwi, kurde.
Ta, ja pierdolę, urodziny mam, nikt nie szanuje.
Zluzowaliby na chwilę przynajmniej. Ale myślę, że z prezentu się ucieszysz, Grande.
Szefie, mam takie kabanosy te z żabki amerykańskiej. Tarczyński kabanos ekskluzyw zdrobiowy z dodatkiem wieprzowiny. To kosztowało mnie od 5 do 10 zł. I mam urodziny i się bawię, szefo, i jem tak te kabanosy.
Czego?
7 lasek, gryzem jednym jak hot doga.
Ale złotych? Co to te złote?
Polska waluta.
Złotem płaciłeś?
Nie, polskie złote.
A gdzie ty kurwa polską walutą kupiłeś?
No bo w polskim sklepie ja jestem, korzenie mam ukraińsko, uzbekistańsko-polskie. Włoskie.
A kiedyś mówiłeś, że włoskie.
No przecież powiedziałem na końcu, że włoskie. Też włoskie.
No to jakie ty w końcu masz?
Pan tam coś ważnego do mnie ma, bo mam następne zgłoszenie.
Dziadek Włoch, matka Żydówka, ojciec Uzbekistan, babka Ruska, ojciec Ukrainiec i prababka Włoszka.
Halo? Pan coś ważnego, czy nie? Bo mam następne zgłoszenie, a pan chciał rozmawiać niby.
Cytryna najlepszego Matełko w dniu urodzin życzy Elita Illegal Santos.
Proszę pana, ja miałem takie pytanie.
20 złotych.
No tylko szybko.
Bo mam urodziny i sobie tam piję taki bimberek i w ogóle tak delikatnie, no. Humor jest dobry, to trzeba czasami się napić, prawda? Na urodziny jest dobra okazja.
No do rzeczy, do rzeczy.
Do rzeczy, czy jeśli podczas picia, czy ja mogę na przykład kabanosy jeść i oprócz tego bułkę suchą?
Przepraszam, ale czas.
Czy raczej nie bardzo?
No czemu nie? No jak panu żołądek nie odmówi posłuszeństwa, no to czemu nie? No ja nie widzę jakiegoś problemu.
Bo mówią mi, i szefo też mi mówił, że chleb...
A to lewatywa pomaga, nie?
Odbytniczek 100 lat, 100 lat, smuciał, wzrostem mniejszy od swej pały 4 zł i
Że chleb nasiąka alkoholem i wtedy jest siada na żołądku.
Fermentuje.
60 groszy.
Mam wejść?
Szef nas zaprosi.
Zaraz ci tutaj otworzę.
Krzyknie nam szef tam tutaj, bo to taki zamek skomplikowany.
Ty palisz papierosy?
Zabezpieczenia najwyższej klasy. Zapraszam.
O, jakie mocne to jest!
Witam w skromnych progach, Luciano. Patrzcie, czego dorobiliśmy się dzisiaj.
Oj, kanalizacja jakaś dzisiaj jeba.
Mam troszkę sera żółtego, jak chcesz sobie grzanki zrobić.
Rurę kurwa przepuszcza. Szefie, tu rury przepuszczają. Słyszałem jakieś coś. Szefunciu, rury kurwa są dziurawe.
Coś słyszę.
Ile to ma lat?
Nowiutko wybudowany.
No to jakieś rury low quality.
No to jeszcze kurczę wszystko się układa po budowie.
O, słyszał szef? Słyszał szef? Słyszał szef teraz?
No nie.
No to jak będzie coś, to może będzie.
W brzuchu ci może burczy.
O, szefie, momencik, bo mam komórkę do odebrania. Momencik, szefie.
Ale skąd tą komórkę do odebrania masz? Cię zawieziemy.
Z Brazylii, Patryk Dzięcioł. Ja, później dzieci, na przykład dużo moich znajomych już się ożeniło, mają dzieci, mają własne życia, nie mają czasu. Kiedyś leciliśmy co weekend na rynek i teraz nie ma na to czasu. Są takie etapy w życiu, że wszystko się zmienia po kolei i nic nie trwa wiecznie.
Grandy!
Kurwa, wylałem drinka. Prawie że. Co tam? Jak to mam tą walizę? Co mam teraz z nią zrobić?
Otwórz.
Ten pistolet jest dla ciebie.
<gasps> Pistolet w walizku! O kurwa!
Tak jest. I mamy dostęp do większych ilości. Również trzymaj rajtuzy.
Łopaben! Nie celuję. O kurwa! Zawsze taki chciałem mieć.
Nowiusieńki, specjalnie dla ciebie.
Nie, panowie, muszę strzelić gdzieś. Czy nie mogę?
Nie!
Nie?
Kurwa, nie możesz. Nie tutaj! Kurwa, mam tutaj parę kilo metamfetaminy.
A, ale najbardziej jestem! Szefo, kung fu kamarateki.
Chowaj to.
To ja muszę to schować do klatki schodowej, bo tam chowam na rzeczy.
To może bez drugiego prezentu Montes?
Nie, nie, żartuję, żartuję.
Nie no, z drugim.
Przecież ja sobie jaja robię. Dobra forma jest.
Z drugim.
No dawajcież. No dawajcież, jak już klamkę dostałem jeszcze coś więcej?
Felipe Montes został dzisiaj konsilierem rodziny. Księgowym doradcą.
Łobaben. Gratulacje, Felipe. Zasłużyłeś.
Don Grande Alfonso. Od dzisiaj jesteś underbossem, moim zastępcą. W świecie kryminalistycznym.
Łobaben. O ty, o panie złoty, tego to ja się nie spodziewał. <gasps>
Slim i Shady, ale za te wesołych świąt to propsuje Matełko.
Brawo, brawo, Grande.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego 11 zł i 52 grosze.
Aj, panie złoty! Tararara, ale jest kurwa dobrze. Szefunio, nie spodziewałem się. Lecimy tutaj. Na urodziny takie prezenty.
Całuj sygneta!
Lecę, biegnę. Ciup, ciup, ciup. Cip, cip, cip. Gdzie są dziewczynki? Gdzie jest imprezka? Ciup, ciup, ciup. Dziękuję, szefie. Nie spodziewałem się, chyba nie zasłużyłem.
Jeśli narazisz tą rodzinę na problemy z policją, zostaniesz odpierdolony.
Dostanę nowy gajer?
Nie, zabiję cię, kurwa.
Ja jestem diabeł.
Wszyscy razem.
Takie życzenia ci składam.
<clears throat> 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech
Oj!
Jeszcze raz, niech żyje nam, ty kurwiu.
Grande żyje nam.
<laughs> Czuję nam!
Niech żyje nam. A kto?
Przepraszam, szefo.
Don Grande Alfonso.
Grande! Don Grande Alfonso.
Dziękuję panowie, to był najlepszy wokal, jaki słyszałem w ostatnim czasie, a słyszałem dużo wokali. Bo... No, panowie, naprawdę było ładnie. Macie dobrą... Macie bas baryton, bas baryton, chuj do dupy.
Dziękujemy.
Taką macie tonację. Ale czuję się bardzo dobrze, czuję się szczęśliwy, czuję się wesoło.
Nie no, nie widzę.
No wiem, że zawsze jak paliłem, to się kończył stream, jak zapaliłem papierosa. Ale mam ochotę sobie zapalić. Szefie, dawaj tego peta.
Masz jakiegoś fajka?
Masz szefa? Ja mam, no, ale mam te.
No właśnie ja też... Weź daj.
Ja mam szlogasy.
Kurwa mać, szefunciu, do buzi wsadziłem.
O no... Masz przynajmniej jednego, no.
Szefie, do buzi ci wsadziłem.
Urodzinowego.
No masz, szefo, odpalam.
Co ty kurwa, bo chcesz mi odpalić papierosa? Co ty się kurwa głową z chujem pozamieniałeś?
Szefie, to jest Zippo, ona tak się odpala.
Ajajaj, grande, grande, grande.
Nie pasuje.
Dzień dobry Państwu.
O, cześć.
Dzień dobry, witamy serdecznie. W czym możemy pomóc?
Ja się nazywam Mary Alanis, oficer trzeciego stopnia, numer taki 75. Panowie, mam takie pytanie do Was.
Ja mam urodziny.
Dostaliśmy zgłoszenie, że tutaj...
Wszystko najlepszego.
No dziękuję bardzo.
Dostaliśmy zgłoszenie z centrali, że tutaj w okolicy...
A ile pani mi daje, obstawia lat?
Niech pan mi nie przerywa, dziękuję. Dostaliśmy zgłoszenie, że w okolicy ktoś się bije. Czy panowie coś widzieli?
Nie, mamy wyjebane jaja.
Tutaj przy peronie może coś?
No nie, kolega się potknął i wpadł na mnie. Może ktoś się pomylił tutaj.
Ostatni godzinie trzecim, czwartym, wszystko w porządku. Wracam do patrolu.
Ruchałem go dwa razy tutaj na dworcu.
Halo? Co?
Kogo?
Swój cień. Ja panu nie przerywam, ja panu nie przerywam, nie, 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 nie. Ja se przerywam, mam urodziny, se będę przerywał. Szefo, dobrze czy źle? <laughs>
Ale dobrze, ale szczerze mówiąc, to ją zatkało na chwilę.
Pasząc Gregor czekam za podpisem
A co jej powiedziałem?
Ale dobrze ci <laughs> Co ty już nie pamiętasz?
ukochany streamerzy https://community.com
Nie, już nie pamiętam.
Jeszcze ranka ni poranka nie ma, ty już kurwa nie pamiętasz?
No co nie pamiętam już, co powiedziałem? Szefo, co powiedziałem?
65611988827033884 zł 60 groszy.
<laughs> Wiesz, że ja sam nie pamiętam.
Ojeny, ojeny, panowie, panowie, tutaj jakiś pan zamaskowany.
Dzięki za 4 zł podpiszę.
Bu, kurwa, bucu. Bu! Nie boisz się?
Ty, bo spięty dostaniesz zara w pizdę. Spokojniutko. Schowaj tą klamę.
Ojej, oj, pan odłoży tą broń.
Schowaj tą klameczkę, bo z piątki Boże w brodę będzie leciało.
Ty, cicho, pojechali?
Spokojnie.
Pojechali czy nie, te skurwysyny?
Pojechali, pojechali.
A dobra, dobra, Grande, to te ci.
Ma dla ciebie prezent. Fajnie się z tobą na robotę chodzi.
No dobra była robota.
Także tego.
Co macie?
To słuchaj, to tak.
Jaką robotę, co?
A ja powiedziałem szefo, już pamiętam, przypomniałem mi siódmy zmysł.
No.
Powiedziałem szefo, że mamy wyjebane jaja, jak się pytała, czy coś widzieliśmy. A ja powiedziałem, mamy wyjebane jaja. Dobrze powiedziałem. Powiedziałem tak, jak czułem.
Patrz, co ja mam dla ciebie, ty. Słyszysz?
Co Sowa Pospolita?
Jeszcze raz.
Jaja przecież. Co Bizon?
Patrz, co ja mam dla ciebie, tylko kurwa.
Kogo z Zewka? Co masz dla mnie?
Cyk.
Na co?
Takiego czegoś to nikt ci nie da, kurwa, jak nie ruski.
Wie pan co, kolegę mamy, kurczę, urodziny.
Co to jest?
380 karatów, przyjacielu, kurwa. A użyj, zobacz, zobacz sobie, obejrzyj malutkie załóżkę.
Co? Co? Co ty pierdolisz?
Jedyny taki na wyspie. Jedyny taki na wyspie. Wszystkie czasy pokazuje, kurwa.
Ja pierdolę, Rolexa dostałem ty. Ja pierdolę.
Dziękujemy panu również. I zapraszamy, pan się przebierze i też na imprezkę.
A jak?
Panie, gdyby mnie całe miasto nie ścigało, to bardzo chętnie bym wpadł.
A czemu? A dlaczego?
Patrz pan, patrz pan, patrz pan, jak ja wyglądam.
Ale ty kurwa...
No.
Tu kurwa zaraz może być 100 kurwa 30 chłopa.
Jak stary Mendel, kurwa.
100 kurwa 30 chłopa to może być zaraz, jak ktoś ma jakiś problem.
Chowaj to, kurwa.
Chodzi o...
100 kurwa 30 chłopa. Szefie, wiesz szef co oni mogą? Chuja mogą. A co my możemy, szefie? Wszystko kurwa możemy.
Rzucam ten biznes w pizdu, kurwa. Jadę, pakuję się do domu, kurwa.
Taksówkarski jest najlepszy biznes.
Coś tu czuję Grande od ciebie, jakiegoś dobrego. Czuję, bo to my z Rosji, to ja zaraz będę wiedział, co to. Spod Kołymy, na wierchu robiony. Z 78 V ma ten bimberek taki, ten szklisty kolor, taki klarowny.
Nie wiem, Adam. 1000 to dużo, Czarox.
Nie, to ten spod Kołymy chyba żeś walił tego.
Na grida zaraz?
Chuj Wiksa. Najlepszy
Grande, chodź tu na chwilę.
To jest whisky bimber.
sprzęt.
Przepraszam pana najmocniej na sekundę.
Nie ma sprawy.
Ty kurwa pierdolony dzbanie jebany, no. Człowieku, ja się ukrywam przed nimi, bo to jest gościu od spadnio, że ja siedzę w czystym biznesie, a to kurwa mój pracownik z klamą kurwa biega.
Szefie! Ja ich rucham kutasem.
Przed nim.
Rucham ich wszystkich kutasem.
No dobrze, ruchamy ich po cichu, oni kurwa mają być wyruchani, mają o tym nie wiedzieć.
No, może szef ma rację.
Na razie to ty ruchasz mnie.
Ale szefa z miłości.
A jak mnie wyruchasz, to cię kurwa zapierdolę.
A ja alkoholu nie pijam w ogóle. Jestem uczulony na alkohol. I od jakiegoś czasu...
A co to alkohol?
Co?
A co to alkohol?
Mateusz, chodź na grida, nie gadaj z tym 50 centem podrabianym.
Alkohol to jest napoje wysokoprocentowe, proszę pana.
O, stoi, a tu się pieniądze liczą, co to?
No bo nie wiem, gdzie jedziemy.
Panie!
Jedziemy na melanż?
Na głowę.
No to główny czy melanż? Co
Melanż, panie.
A jaki melanż?
Gzybal?
Dobra, jedźmy w sumie. A to za darmo będzie.
Na melanż za darmo.
Wódka będzie za darmo, ale na melanż trzeba zapłacić. Bo ja prowadzę.
Ile?
Zobaczymy, ile taksametr nabije.
Panie.
To minus 5 dolków, minus 5 dolków. O,
Panie, co?
Wanilii.
za wypadek minus 10.
Panie, a gdzie, którędy pan to jedzie?
Jadę, bo musimy tutaj jechać tędy.
O?
Panie, to ja się tak nie bawię, to ja nie będę płacić. Za czym się pan?
Dajże spokój, dajże spokój. Urodziny mam.
O, kurczotko, to wszystkiego najlepszego.
Za wypadek minus 10 dolków.
Dziękuję bardzo.
A które to, jeśli mogę spytać?
27.
To ładnie.
Ten pan nas chyba chce wywieźć z miasta.
W życiu z miasta. Tylko miasto. Spokojnie jedziemy. Jadę najlepiej. Chodzi o to, żeby jechać trasą, gdzie jest najmniej dziur. Więc pojedziemy taką trasą, gdzie jest najmniej dziur.
Ten pan ewidentnie chce nas zrobić w kulę.
Ła!
O kurwa.
Oła.
O,
Oła.
Coś pan zrobił.
ja pierdolę.
Dobra. Dzwonimy po policję, ten pan nam odszkodowanie będzie płacił.
Przepraszam was. Przepraszam.
On ten...
A co mu się stało?
Słabo się czuje. Uczulenie na ten ma, na powietrze miejskie.
Nie, co się zobaczy?
I na coś jeszcze?
Nie wiem na co jeszcze. I chyba ma jeszcze downa, ale to nie jestem pewna.
No stwierdzam.
O, no proszę,
A proszę nie obrażać.
Żartuję, spokojnie, nie obrażam, spokojnie, proszę pana,
proszę, proszę.
Proszę nie obrażać.
już wracamy do żywych.
No nic.
Bo nie będzie problemu? Urodziny mam dzisiaj.
Raczej nie. Ale to wszystkiego najlepszego.
O, dziękuję. A ile mam lat, pani mi powie?
Nie wiem, jak tak pan leży, to może i za 30.
O kurwa. A w sumie blisko jestem. Ale czuję się tak na 20. A mam 27.
Najważniejsze to... No i brawo, najważniejsze to się czuć.
Tak, czuję się dobrze. Duchem się zajebiście czuję, ale ciałem czuję się tak na 59. Kurwa, jestem emerytem jebanym. Można coś do picia?
Proszę wodę.
To jest gazowana czy nie gazowana? Bo jak gazowana to... Proszę pani.
No.
Mam piersióweczkę. Może stupniemy róweczkę.
Ja nie piję.
No to zdrówko pani pyku! Siamy do Gaming. Wiciu, witam gracza, dzięki za suba, mam nadzieję, że będziesz zadowolony ze współpracy.